Halo? Halo, halo, halo. No właśnie, efekt halo. Yy, wbrew pozorom efekt halo nie ma nic wspólnego ani z telefonem, ani nawet z rozmową. Jest to mechanizm psychologiczny, który polega na przypisywaniu drugiemu człowiekowi określonych cech, zarówno pozytywnych, jak i negatywnych, na podstawie pierwszego wrażenia. Zapewne wielu z Was uległo kilkakrotnie w swoim życiu efektowi halo. To przypisywanie cech pozytywnych nazywane jest również efektem aureoli albo anielskim efektem halo, natomiast przypisywanie komuś cech negatywnych na podstawie tego pierwszego wrażenia nazywane jest efektem golema albo szatańskim efektem halo. Bardzo często efekt halo wiąże się z wyglądem, czyli kiedy widzimy ładną, atrakcyjną kobietę, która nam się podoba, to automatycznie przypisujemy jej pewne cechy, których nie mieliśmy szansy zauważyć, ale jesteśmy głęboko przekonani, że ta osoba tymi cechami się będzie odznaczała. Kim więc będzie taka atrakcyjna kobieta w naszym mniemaniu? No zapewne będzie również miła, będzie mądra, dobrze ułożona, elokwentna, towarzyska i komunikatywna. Kiedy widzimy przystojnego mężczyznę, no od razu kojarzymy, że jest na pewno pracowity, zaradny, zmotywowany, ambitny, wyrozumiały. Niestety bardzo często również myślimy w kategoriach stereotypowych. Jak walczyć z efektem halo? No przede wszystkim musimy być przekonani i musimy być świadomi, że ten efekt istnieje i że siłą rzeczy będziemy mu ulegać. Dlatego we wzajemnych relacjach pamiętajcie, żeby dążyć do dobrego poznania drugiej osoby, nie ulegania tym pierwszym sekundom tego pierwszego wrażenia i przede wszystkim zauważania kontekstu, bo on jest bardzo ważny. Możemy tylko wyobrazić sobie sytuację, kiedy ktoś się spóźnia na nasze pierwsze spotkanie. I jeżeli zadziała efekt halo, to wtedy taką osobę od razu ocenimy jako osobę nie tylko niepunktualną, ale również osobę niewychowaną, leniwą, osobę zarozumiałą i nadamy jej różne inne negatywne cechy. Więc pamiętajcie, efekt halo istnieje, pierwsze wrażenie jest bardzo ważne, ale nie możemy nadawać mu zbyt dużego znaczenia.